W ogóle ja tak tęskniłam za FNAF-em, że już chociaż, dobra, niech będzie chociaż ten zepsuty, nie? Bo ten, no tęskniłam, okej? Zwłaszcza, że dowiedziałam się, że od bidy FNAFy działają na przeglądarce, to spoko. Ale inne działają super. Na przykład ja wam pokażę, ale to już chyba siostra nagrała, wstawiła, że UCN, mimo że jest wymagające i tak dalej, to dobrze działa, świetnie działa. Tylko jest z parę błędów, ale nie są aż tak złe w ogóle. FNAF 1 jest zepsuty w tej przeglądarce, ale FNAF UCN to im można spokojnie nagrać, tylko że może być parę błędów takich. Jedna może trochę istotna, a z parę mniej istotnych raczej. Skoro czasem błędy zdarzają się w oryginalnych grach, to ciul. Ech. Można tak dla zabawy. Ja w sumie gram dla zabawy, więc ludzie mi się tutaj srają, że czemu mi FNAFa nie pobierze z normalnego. Znaczy, z jednej strony chciałabym, ale ja za bardzo nie mam kasy na to, a też za bardzo nie umiem za bardzo w kasą elektryczną obrabiać, ale jak jest przeglądarkowy, to też może być fajne. Nie wiem, zobaczę. Szczerze to ja bym wolała zebrać teraz... Tak, ja się stałam książkarą. Zebrać na książkę z FNAFa, tak szczerze. No chodź tu, chodź. Bardzo kusi. Ja nigdy nie czytałam książek z FNAFa, mimo że jestem napaleńcem FNAFa, bo ja nie lubię książek w ogóle. Dopiero po szkole tak mnie coś zjarało na książki. Teraz bym sobie poczytała, tylko nie wiem, gdzie to zdobyć, do kurnej nędzy. Bo z książkami to jest tak, że tak łatwo nie zdobędziesz jak grę i co najwyżej jak już, to możesz sobie w internecie poczytać. Na Wattpadzie. Kuźwa. Dobra. Nic się nie dzieje. Potem mi coś wyjdzie z ryjem, nie? Dobra, może jeszcze ostatni odcinek i ten, bo ja w ogóle nieubrana jest wszystko razem, jakby ja z rana sobie nagrywam. Fajnie, nie? Się zachciało nagrywać z rana. O, bo ona jest blisko. W ogóle po co ja sprawdzam te kamery? Nie wiem, ja tak po prostu. Ale ja nie wiem, ja lubię tak na luzie. Chyba najlepiej na luzie. Ale za inne FNAFy wezmę się już na poważnie tak bardziej. Nie wiem. Też zależy, czy jak one będą działać, bo ja mam trochę pobrane. Niektóre mam pobrane. Spokojnie.
Lubię się drapać po swoim brzuszku. Nieważne. Wy w ogóle macie tak, że lubicie się... Macie częste albo drapanie się tak po... Kuźwa, skąd? Tak czy inaczej macie takie... Tak, że macie tak, że się drapiecie częściej po głowie, czy po karku, czy tak, nie wiem, po plecach, bo ja albo po łbie muszę się macać, albo po karku, albo po klacie, nie wiem. Tak mam takiego prypsa. Dobra, no koniec, nie wiem. O drugiej w nocy lubi mi wszystko dopadać. Dobra, starczy na dzisiaj.